Siema widzowie! Wstajemy i jest poranek w The Long Drive na Robloxie. To jest mój kolega.
Siema, siema.
Nie wiem, czy słyszycie mnie. Dobra. Nie mogę otworzyć pudełka! Nie mogę, czekajcie, spróbuję otworzyć to pudełko i wam za chwilę otrzymam filmik. O, widzowie, udało mi się otworzyć to pudełko!
To jedziemy. A to są jeszcze więcej pudełek.
I mam jakiś list.
Mam jedzenie.
Ale dobra, nie będę go czytać, bo po co?
Co to jest?
Co masz?
Mam apteczkę.
No sorry, to takie coś istnieje? Gdzie ty jesteś?
No tutaj, patrz, mam apteczkę.
A no faktycznie.
First aid.
No ja mam pudełko i mam śmieci.
<laughs> Widzisz, apteczkę mam.
Ja rzucam śmieci.
Dobra, chodź do samochodu i będziemy jechać w podróż życia.
Ty prowadź, ty prowadź.
Musimy przeżyć.
Tak.
Ja może od razu. Albo dobra, jeszcze świat. O dobra, zapalę, bo jest fajnie.
A ja sobie chyba podładuję telefon, no bo mam 6%, widzowie. Podładuję sobie telefon.
O, ale coś się zepsułem w samochodzie. Ło, co się dzieje?
Co? Jedź!
Jadę 20 na godzinę.
Ej, tam stacja benzynowa jest.
Co tu jest? Ej, widzicie to, widzowie? Tam samochód jakiś.
Okej.
Ale chyba nie da się mieć drugiego samochodu. Co się tutaj odwaliło? To jest jakiś czołg!
Co ja biorę czołga? Czekaj, daj mi uciec. Ej, ile to jest samochodów? Ciekawe, czy się daje wejść. Ale za chwilę lecę do tego czołga. Pierwsze robię unboxing. Jakiś automat stary. Nic tu nie ma chyba.
Ej, ale coś.
Tu jest stanowisko komputerowe. O, pudełko.
To jest tych.
Jedzenie mam, dobra, przyda się.
Dobra, jedzenie ci się przyda, no.
Paliwo by się przydało.
Żeby nam nie ukradli samochodu. Ej, ale dlaczego tu jest czołg?
A kto by nam ukradł? Nie wiem, tutaj chyba jakieś pobojowisko jest.
Ej,
Da się wejść? No da się na nie wejść, ale nie do środka.
no, a sprawdzę, czy samochód działa. Nie, dobra, nie ma kół.
A pudełko.
Nie będzie działać.
Pudełko. Mam drugie jedzenie.
No to nice.
Tam jest ten! Pigeon. To jest Pigeon.
Co?
No to jest Pigeon.
Mam śmietnik.
To jest Pigeon, taki model. Wiem, bo grałem w BeamNG Drive. Jak chcecie odcinki z BeamNG Drive'a, to piszcie pod tym, ale to bez mojego kolegi.
No niestety. A da się tutaj wejść? Nie da się. Ja myślałam, że będziemy mogli takim dużym samochodem jechać.
No, ja bym właśnie chciał.
No dobra, to jedziemy dalej, no.
Ale niestety, no. To jakieś parę tu jest czołgów, to coś się stało. Jakaś bomba atomowa wybuchła.
Nasz cel na tym odcinku to te...
Przeżyć jedną noc.
Tak, ale jeszcze ten samochód jeszcze trochę naprawić, bo on...
Fajnie. I tak, naprawić ten samochód, bo on jest w krytycznym stanie.
Mhm. Trzeba pierwszego pewnie farbę, potem go umyć, jakoś tam trzeba.
Nie no, pierwsze myślę, że gąbką go wziąć.
Ale nie, ale gąbka to chyba nie będzie działać, bo to rdza jest jeszcze.
A no. Spray trzeba mieć.
A no, a nie, ale pierwsze spray to potem. Na początku trzeba taką ścierkę, taką metalową, żeby ten cały rakier.
A no, ale coś tam jest.
To jest przystanek autobusu, albo auto. Jakieś zniszczone.
A to jest traktor, dobra, to pominamy to.
O, traktor nie... Ej, jakieś laga mam.
Jakiego?
No, jakieś lagi.
Oje, lagi masz, no.
Jakieś lagi mam.
Teraz ci pewnie odlaguję.
Ale odlagowało się. Nie wiem, jakieś lagi.
Ło, jakieś miasto! Ej, co jest? Jakieś wojsko kolejne.
Co to jest?
Wojsko.
Ja mam tu jakieś lagi.
Ej, wojsko jakieś.
Jestem cały czas w miejscu. O, no.
Ej, zobacz to.
Jakie samochody?
Zobacz to.
Ale czekaj, bo ja znowu laga mam.
Gościu zła lagi. Zrób reset charakter.
Czekaj, bo... Coś mi wyskoczyło, że nie mam... Czekaj, reset charakter.
Ej, jesteśmy obok elektrowni nowej.
Ale wiesz, że internet nie działa?
To co, na serio?
Czekajcie, widzowie, spróbuję się podłączyć pod internet. Widzowie niestety mnie wywaliło. Więc będziemy musieli chyba od nowa.
No.
No to od nowa.
No.
Dobra, no to poczekajcie, my stworzymy sobie mapę. Jest nowa gra i otwieramy paczuszki.
A, śmieci.
Oczywiście to zawsze ten list jest, który jest jakiś powalony.
A to nie wyrzucaj go, nie?
No, nie, po co mi jest, ale dobra.
Może się nam w dobrej chwili przyda.
Dobra, będę prowadzić samochód.
Benzynę! Benzynę mam!
Jak?
Benzynę mam! No zobacz to. Ty prowadzisz?
No, jakoś spróbuję.
Nie! Ale pomocy! Idę do tyłu.
O, tu światła są. O. No, ale nie włączę, bo pewnie będzie paliło się bardziej.
No to tam właśnie są światło. No dawaj, jedź.
No jesteś już?
Jestem.
Drzwi mam otwarte.
No to jedź z drzwiami otwartymi.
O panie, co się dzieje?
Dzisiaj nie kierujemy. A to też tak miałem.
To się jedzie 1 na godzinę.
Dobra, jedziemy. Mogę obracić głową o 360.
Dobra, to będziesz wychodzić i robić unboxing.
O, bo mamy ten. No to widzowie, mamy zadanie specjalne. Ha, nie da się.
Jak on hamuje mocno.
No, on właśnie ma dobre hamulce.
Dobra.
Chodzę. Chodzę
Ja zawsze w grach to ten hamulec trochę działa, więc ja jestem przyzwyczajony.
O, ile paczek.
Ja jestem przyzwyczajony wcześniej hamować.
Druga benzyna!
Ej, to no nice. Podoba.
Jedzenie.
Podoba mi się to.
Dobra, w garażu coś chyba jeszcze będzie, pudełko. Jedzenie.
A my, widzowie, w tym czasie porozglądamy się w tym, co jest w samochodzie.
Ej, chcesz jedzenie?
No mogę, wiesz. Daj mi.
Masz kurczaka. Nie wywaliłem się przez nosy.
To jest jedno, to jedno.
Dobra, musisz wyjść, żeby sobie podnieść.
Gdzie jest?
Tam, gdzie są otwarte drzwi.
Co?
<laughs> Myślę, że ci pomogłem.
Drogi, wiesz, że to są wszędzie otwarte drzwi, a to są. <laughs> Wiesz.
Ja nie mogę tam skoczyć, ja myślałam, że tam. A, dobra, da się.
Drogi Mustang, patrzcie, widzowie. Drogi Mustang, drogi Mustang, je.
Dobra, wracam, już nic nie ma.
Tak, to jest drogi Mustang.
Chodź, jedziemy.
Ujecie. Sobie drzwi zamknął. Z tyłu też zamknął, czemu by nie drogi. <laughs> Idziemy.
Nie, nie da się z tyłu zamknąć drzwi. Problem. Dobra. Nie, otworzyłem. <laughs>
Czemu tak wolno jedziemy? Tylko 45 na godzinę.
O, stacja.
Ej, to nice, od razu sobie, bo.
Od razu zatankuj.
No, a ty rób unboxing.
Żeby nie było Emergency Impostor is sus. <laughs> Żeby nie było.
A to jest, ej, zauważyliście? <coughs> Sorry, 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 widzowie. Zauważyliście, że to jest Among Us?
Aha, śmieć. Dobra, dobra. Jak masz śmieci jakieś, to od razu wyrzucaj go.
No.
A, to po piwie mam. <laughs>
Ja tankuję nasz samochód.
Żeby coś nam nie zajęło tylko, nie?
Zobacz, czy zatankowała już na fulla?
Bo żeby nie było żadnego zombiaka dziwnego.
Tak, już jest na fulla.
Już jest na fulla?
No, zatankowała już na fulla.
No, faktycznie, na fulla. Dobra, to dawaj, jedziemy.
No, to wszystko zabrałeś. Nie, zostawiłeś nam paczkę. Gdzie jedzenie było, dobra.
Jedzenie masz.
Już idę do ciebie. No zamknąłeś mi drzwi, no chłop. Daj mi otworzyć drzwi. Gdzie?
Jeśli otwierasz i otwiera drzwi, już nie mogę niestety.
No czemu otwierasz mi drzwi, halo?
Co? <laughs> Faktycznie. A niechcący.
Co ja?
No.
Przystanek, tam nic nie będzie na suwa, ale.
Nie, może coś być, nie? Możesz tak troszeczkę schamować, nie?
No.
Jechać 3 na godzinę i trochę tam.
Coś tam jest? Nic nie ma.
Nie, nic.
Bo ja do rowu co chwilę wpadnę.
Oj, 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 oj.
Jedzie. Wiesz, że przyjechaliśmy już 2 kilometry?
Wow. Hardcore.
Już 2 kilometry przejechaliśmy.
O, budyneczek.
O nice, to idź rób unboxing. Albo sobie z tobą pójdę.
Tak, czekajcie, widzowie, bo halo moto.
Ucieczka.
Widzowie, dzwonił mi telefon i z kimś rozmawiała, a nagle okazuje się, że kiedy nie patrzyła, to jakiś typek zaczął nas bić.
Dobra, ucieczka.
A dlaczego przejechać?
Dlaczego ty cofasz?
Nie wiem. A, uciekamy. Uciekamy.
Nie chodź.
Uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra. Widzowie, widzowie. Okej. A pewnie gdzieś się respi ten taki potwór. Mój kot Morris właśnie do mnie przyszedł. Jak chcecie, to macie shortsa u mnie na moim kanale. Ten Stefan! Próbuje się dostać do naszego samochodu. Chyba mojemu telefonie mikrofon się popsuł, bo go nie słychać jakoś, ale dobra. Chyba mu się mikrofon popsuł, że nic nie... Ło, co tu się dzieje? Ała, ała! Ucieczka! Chyba mu się mikrofon popsuł.
Dobra, odbagował.
O!
Co się tutaj odwala?
Twój mikrofon zaczął działać chyba.
No a my jedziemy w dobrym kierunku?
Nie wiem, ale jakiś koszogruf nas goni, dobra.
A cały czas?
Byłeś tutaj? No widzisz go tam?
No widzę, widzę.
Z tyłu?
Szybko.
Już byłeś tutaj? Chyba nie, to chyba już nie byliśmy.
Nie byliśmy, ale jest pudełko. Jedzenie.
W tamtą stronę musimy lecieć.
Dobra. Pudełko. Dawaj, odjeżdżaj już.
Nie, ty.
Ile mam jedzenia? Czy to jest pudełko pewnie? Dobra. Ten typek jest już blisko, dawaj ucieczka rób.
O! On mnie bije! Zginąłem, widzowie!
O, pomocy! On mnie zjada! Nie! On mnie zjada!
A mogę się odrodzić? Ile? Za drogie, niestety.
No nie.
Lobby. Też cię rozwalił.
No, dobra, gramy jeszcze raz, tak?
Czyli pierwszą noc niestety nie udało nam się przeżyć.
Przeżyć. Lobby. My stworzymy tylko gierkę i już zaczynamy.
Tak, i wracamy do was.
Zatrzymanie nagrań, ale...
Siema. Niestety nowa gierka, bo jakiś typek nas rozwali, tam jest list.
Który wziąłem?
Nie lecę.
Mogę prowadzić?
No, na zmianę. No nie pchaj mnie gdzieś w kosmosy.
Nie, dobra, jak masz jakiś śmieć, to od razu wyrzucaj.
Paliwo mam.
No i dobrze.
Otwórz. Dobra,
Paliwo.
Mamy dużo paliwa.
Jedzenie, dobra. Ale od kiedy w pudełkach są jedzenia?
Nie wiem.
A co to w ogóle jest?
Co?
No to białe.
A nie wiem. Jakiś telewizor, dobra. Jedź.
Ja wiem.
Może tam się topka pokazuje, tylko nie ma żadnej. Ale dobra.
Łopanie.
Jedziemy.
Oczywiście lagi.
Nie, to nie są lagi, tylko tak wolno jedziemy po prostu.
Nie, bo mi się obraca ekran do o 380 stopni.
Ja bym chciała pójść na tyły.
No to idź na tył. Chcesz?
Czekaj, może mi się uda. Udało się.
Dobra.
Trzeba po prostu otworzyć tylne i przednie drzwi i ci się uda. Tylko teraz nie mogę przednich. A. Zamknąłem, dobra.
Budyneczek. Jest drzewo.
Mogę bagażnik otworzyć. <laughs> Otworzyłem ci bagażnik.
Dlaczego?
Nie wiem.
To nie ma żadnych rzeczy, nie?
Nie, bagażnik nie mam. To jest to, co nic nie ma zazwyczaj. Ale trochę schamuj. Nic nie ma, jedź dalej.
Wszystko zahamować. Jest kierownica nam nie działa. Jedziemy 57 na godzinę, rozumiesz?
Co?
Nie, to myki.
No.
Ty masz paliwo, nie?
Nie mam paliwa.
Dobra, dobra.
A co będzie? O, jakiś... To chyba stacja tam jest? Nie, to drzewo.
Te drzewa tak mylą.
No.
Ja jadę przez kamyki.
No panie! Co to było?
Ja sobie jadę przez kamyki. Drogi Mustang, drogi Mustang.
No, drogi Mustang jest. O, drogi Mustang.
Jak chcecie, żebym zaśpiewał na szorcie Drogi Mustang, to dajcie dwa like.
A właśnie, a nasz cel po tym odcinku to 2 like.
No.
I 10 wyświetleń.
No, bo jakby inaczej.
Jak bijecie 2 lajki i 10 wyświetleń pod tym filmem, to zrobię dla was kolejny film.
No ja też.
Oczywiście z The Long Drive. Albo z jakiejś innej gry, jak chcecie.
Wy możecie napisać, co chcecie.
No.
Już pędzę.
Ile?
57 na godzinę.
Wow.
Budynek w końcu.
No, ja idę zrobić unboxing.
O, dobra, i stacja benzynowa.
A, ty to pod ten samochód pod...
Ale dobra, hamulce są.
No, idealnie. Mam nadzieję, że to nie będzie tego powalonego typa.
No by nie.
Okej, czy jest jakieś tu pudełko? Żadnego pudła tu nie ma.
Co ty gadasz?
No nie ma. O, jest jednak jedno.
Ale śmieci wypadły mi.
To wyrzuć.
Masz soczek.
Soczek.
Nie wiem, butelka jakaś stara.
O, zatankowałem.
No to teraz pójdę sobie naprzód.
Dobra, zatankowane.
Drogi Mustang.
Po co ten śmieć wyrzuć to?
Dobra, wejdź do mnie. Idzie.
O, kolejny budynek.
I no.
To wysiadaj, rób unboxing.
Dobra.
I kolejny, a nie, to drzewo.
Drzewo.
A nie, ale tam jest też kolejny.
Dobra.
What the hell, co ty zrobiłeś?
O, dwa pudełka nawet. Śmieć i
W garażu nic nie ma.
jedzenie i śmieć mi wypadł. Śmiecie wywalamy.
Tego są dwa pudła tutaj.
A to jeszcze drugie piętro jest.
Ale tam nic nie ma.
Ty? Ale faktycznie.
Dlaczego butelka spadła z dachu?
Co?
<laughs> No. Wyrzuć to.
Tu ja biegnę. O. No chłopie!
A, bo ty nie wszedłeś, ja myślałem.
No jedź. Drogi Mustang, drogi Mustang, je. Tutaj, o, budynek.
Dobra, zostaw to dla widzów, że już. O, benzyna. Za benzynę nie trzeba płacić na szczęście.
No, to nie jest Polska. Czekaj, bo co się stało? What the hell?
Co się stało?
Otwórz mi te drzwi.
Tam otwieraj coś.
Halo. Jest tu jakiś drogi Mustang? A to nie byliśmy już?
Nie, nie, nie byliśmy.
No nie ma żadnego boksa.
No czasami nie ma przecież. A przecież jest jedno pudełko.
Gdzie?
W środku.
Gdzie?
Otworzyłem już. Jedzenie.
O ja cię, czekaj.
A gdzie widzę i jest miejsce?
Bo ja nie mogę siąść.
Ty, ja też. O, dobra.
Ja nie siadam, no jedź. O, na tylnie mnie przysiadło. A bo były zamknięte drzwi.
Ojej.
Ale przez przednią szybę wpadłem. Drogi Mustang, drogi Mustang, je.
Ty masz to paliwo, nie?
No. Kolejna stacja.
Do tankowania 7%.
A ty teraz tankowałeś?
Tak.
Ja zrobię drugi raz.
Ja to stację tankuję, chłopie.
Jak szybko się tankuje teraz?
O, mało brakuje.
I mam fulla.
No.
Powinieneś mieć fulla już. Nie jest jakieś pudło.
Tutaj w środku nie ma.
A na zewnątrz powinien ci będzie.
A wiem, tutaj będzie. Nie ma.
Nie ma pudła.
Jedziemy dalej.
Drogi Mustang, je, drogi Mustang.
Ty.
No. Coś nie chciałem, o, jedziemy.
Ej, przejechaliśmy już prawie 9 km.
No serio? Drogi Mustang.
Dobrze, że masz benzynę.
Jajko. Tu, tu, tu. Bardzo duże jajko. Tu, tu, tu. Jest bardzo chrupiące. Tu, tu, tu.
Bo jakby inaczej.
Co?
Kadek!
Drogi Mustang.
Mustang. Patrz, widziałem w drzewo.
W ogóle dużo osób mnie nie obserwuje na moim kanale, nawet nie jest.
Subskrybuję.
No subskrybuję. Nawet nie jestem pewny, ale nawet może 100% osób nie subuje. Chyba tak. Właśnie wyświetlała się wam się screen. Ile osób nie obserwuje.
Mostem. Bo tak jedziemy, jedziemy i nic nie ma.
No.
O, coś jest. Stacja benzynowa.
To od razu samochód.
No, bo trzeba nawet. To jest mało.
Już mało?
65.
Tak szybko. O, po co sobie zauważyłem. Jedzenie.
Jedzenie masz?
No. O, drugi boks. To pewnie śmieć będzie, ale dobra. O, naprawa samochodu.
Co?
Klucz naprawa. Nie będę jakoś to naprawić?
Coś na pewno możesz.
Czekaj, co ja mogę naprawić?
Dlaczego wyrzuciłeś klucz?
Co? Gdzie mój klucz?
Naprawę.
Próbuję to naprawić.
O, czekaj. Naprawę.
What the hell?
Nie zrobię.
Coś naprawiłeś? A masz klucz dalej?
No?
Jak to ma działać?
Daj mi ten klucz.
Dobra, już ci daję.
Do bagażnika włóż.
Nie, on wypadnie. Wypadnie, gdzie on jest?
Nie wypadnie.
Gdzie on jest?
No mam go.
O.
Patrz, i włóż.
Już się noc zrobi.
Mamy w bagażniku go.
Ale mamy światło.
No właśnie. A już włącz to światło, bo ciemno już.
A ty możesz?
No ty włącz.
A. Jeszcze oszczędzam prąd.
Akumulator oszczędzasz.
No. O, mamy coś, na pewno.
O. Już otwieram drzwi. No halo, moto, nie mogę otworzyć drzwi.
Dobra.
To jest już tak ciemno. Ale widzę, że są dwa boksy na dole.
Garaż
Śmieć. A drugie?
W garażu nic.
Dwa śmieci dostałem.
Na górze nic. W garażu.
A ja z tych dwóch boksów dostałem dwa śmieci.
Aha, no to nieźle. Dobra, chodź.
A co? O, nice.
Co to jest?
Jakieś dziwne dźwięki.
Przyciszę wam. Już nie aż tak cicho.
Ja sobie was trochę podgłośnię, bo ja na maksa piszę. Żeby coś tam słyszeliście jednak. Drogi Mustang. <laughs> Nie wiem, coś mi odwala na drogi Mustang.
Ej, gdzie jest droga?
No, jedziesz koło niej.
Bo ja.
Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, Problemy techniczne.
Jedziemy dalej. Dokładnie. Nie mogę wjechać. O, dobra, wjechałem.
Ja nie mogę ruszyć kamerą, muszę ruszyć teraz charakter. O, już mogę.
Tak mało widzę, bo te światła się bagują.
Okej? Bliżej zjechał.
Nie, o dobra, to mi zrobię. Jeszcze się nie wjechałem dość daleko.
Czemu ty tak krzywo jeździsz?
Bo ja nic nie widzę.
Jak nic nie widzisz? Widać bardzo dużo.
Bo się mnie słabo widać.
Zamieniamy się?
Nie, no, ja jadę.
U mnie normalnie są fajne światło.
Nie, ja czasami w ciemności.
Co?
No,
No skręć w prawo.
No, o,
W lewo. Prosto.
dobra.
W prawo. Troszkę. Prosto. Trochę w lewo. Prosto. Trochę w lewo.
O. O. Czekaj, bo ja jadę 61 na godzinę, za dużo.
Ja sobie muszę coś zjeść.
Ej, bo się zgubiłem.
Gdzie ty pojechałeś?
Widzowie, nie wiem, co się stało. Zgubiliśmy się w lesie, bo pojechaliśmy do jakiegoś podam dziwnego lasu, kiedy szukaliśmy drogi, coś nas zjadło.
No.
Niestety nam się to nie nagrało, bo nie chcieliśmy was zanudzać, bo szukaliśmy tej drogi jakieś 10 minut. Więc nie chcieliśmy was zanudzać. A to był jakiś, nie wiem, zmutowany niedźwiedź.
<laughs> No, w ogóle ja widziałem coś takiego czarnego, nie?
No.
Takiego dużego i czarnego.
Ja to oglądałem.
Taki jakby Yeti.
<laughs> Dla mnie to był wielki zmutowany niedźwiedź.
No. Nic nie widać przez te moje światło. Już mam przegrzany telefon.
W sumie też. Ale to już jest koniec odcinka, pa.
No i zostawcie jeszcze subika.
Oczywiście. Wiecie.